Okej, a więc siema, tutaj Ziemniak, a ten film będzie takim pierwszym odcinkiem miniserii z salt, w której będę wam pokazywał, jak robić poszczególne salta. Także w pierwszej kolejności leci frontflip. Bez przedłużania, zaczynajmy! A, jeszcze tylko dodam, że film jest nagrywany w kwarantannę, więc mogę się posługiwać tylko starymi klipami, także F dla mnie. Okej, a więc frontflip, czyli salto w przód, jest to dosyć efektowny trik na rolkach. I mimo tego, że wygląda, to wcale nie jest taki trudny. Ja sam fronta wylądowałem już ponad dwa lata temu, dokładniej w wakacje dwa tysiące osiemnastego roku. Był on moim pierwszym saltem, chociaż wcale nie uważam, że najprostszym jakie jest. Gdyż mimo, że do frontflipa ze wszystkich salt chyba najłatwiej się przełamać, to jest on dosyć trudny do wylądowania technicznie i jeżeli się go chociaż lekko przekręci, to bywa także niebezpieczny. Aby zrobić fronta na rolkach, trzeba mieć ogarnięte trzy rzeczy. Czyli po pierwsze miejsce, w którym chcecie robić to salto. Najlepiej, że to była jakaś duża rampa, na przykład Resi Box jest bardzo łatwy do przełamania się psychicznie, gdyż ta mata amortyzuje bardzo spory upadek. Jednak wcale nie musicie tego robić na Resi, bo drewno też wam wystarczy, tylko musicie mieć mocniejszą psychę. Fajnie też mieć blisko siebie, taki jak jest na przykład w Warszawie bądź we Wrocławiu, basen z gąbkami. Gdyż takie miejsce zdecydowanie ułatwia przełamanie się do frontflipa i można tam bezboleśnie oddawać swoje pierwsze próby do tego salta. Kolejną niezbędną rzeczą potrzebną wam do wykonania frontflipa i jednocześnie powiązaną z pierwszym aspektem jest szybkość. Gwarantuję wam, że nie wykonacie żadnego salta bez odpowiedniej prędkości. Będziecie musieli po prostu jechać w miarę szybko i to też jest powiązane z tym, co mówiłem wcześniej, czyli z miejscem, dlatego że nie w każdym miejscu będziecie się w stanie rozpędzić wystarczająco, aby wykonać salto. Dobrymi rzeczami do rozpędzania się jest chociażby rolling water czy inna rozpędzajka. Trzecim, ostatnim już wymaganiem jest psychika. Frontflip, przynajmniej dla mnie, być może mam coś z głową, nie jest wcale aż taki straszny do przełamania się. Dla większości ludzi dużo łatwiej przełamać się do salta w przód, w którym, jak sama nazwa wskazuje, kręcimy się do przodu i przerzucamy tą głowę przodem, niż do salta w tył, w którym robimy to samo, tylko że wyrzucamy głowę do tyłu. Mimo że to nie jest konieczne, myślę, że warto wykonać front flipa na trampolinie. Z pewnością chociaż takie obycie się z saltem na nogach przyspieszy wasz proces przełamywania się do salta na rolkach. Tak jak też mówiłem wcześniej, warto mieć przy sobie jakiś basen z gąbkami lub też resi boxa. Gdyż tam psychika też działa zupełnie inaczej, niżeli kiedy robimy salto na beton bądź na drewno. Spójrzcie, tak wyglądał mój pierwszy frontflip. Trzeba przyznać, że mimo że wylądowany, wyglądał po prostu koszmarnie. Także przeanalizuję teraz, co tutaj zrobiłem źle. Po pierwsze, kręciłem rotację głową i w dół, zamiast wybić się i machnąć tą rotację rękoma. Ręce przed wybiciem, podobnie jak i na trampolinie, powinny zamachnąć się od góry do dołu. A nie tak jak ja to teraz zrobiłem, ręce były byle jak, a głowa po prostu poszła w dół na ślepo. Druga rzecz, jaką źle zrobiłem, to praktycznie się nie wybiłem i po prostu... Druga rzecz, jaką źle zrobiłem, to nie wybiłem się do góry, zaś do przodu. Wybijając się w ten sposób o wiele łatwiej jest przekręcić rotację. Jest to karygodny błąd i bardzo łatwo zaliczyć w ten sposób glebę na twarz.
No i kolejną sprawą jest oczywiście to lądowanie. Chyba nie muszę tego komentować. Teraz pokażę wam, jak wyglądał jeden z moich ostatnich front flipów, przy okazji pokazując wam w kilku krokach, jak wykonywać poprawną rotację tego salta. Jak sami widzicie, niby ten sam trik, a jednak całkiem spora różnica. Także krok pierwszy to najazd. Po pierwsze, kiedy chcemy zrobić front flipa bądź też jakiekolwiek inne salto, musimy czuć, że najeżdżamy z odpowiednią prędkością. Gdy tej prędkości nie czujemy wcale, to lepiej w ogóle nie próbować salta, gdyż bez prędkości nie uda nam się wysoko wybić. Będziemy w powietrzu krócej, a co za tym idzie, będziemy mieli mniej czasu na dokręcenie rotacji. Pamiętajcie też, aby przy najeździe dać ręce do góry. Jeżeli wybijecie się i będziecie próbować zakręcić front flipa, a przed wybiciem nie będziecie mieli rąk w górze, no to w skrócie macie przerąbane. Drugim krokiem jest wybicie i zamach rąk. W tym momencie wy z nóg wyskakujecie do góry z być może lekkim przechyleniem się do przodu, zaś ręce idą od góry do dołu, wkręcając was wtedy w rotację. Trzecim krokiem jest złapanie grupy. Krok ten następuje od razu po kroku drugim. A ręce, które wykonały dopiero ruch, muszą złapać albo za kolana, albo jakiegoś graba, nie wiem, tutaj możecie kombinować. Jednak na początku myślę, że warto jest nauczyć się po prostu łapać za kolana. Po złapaniu grupy ciało pozostaje w tej pozycji prawie do samego końca rotacji. Czwartym, ostatnim krokiem jest lądowanie. Jest to moment, w którym po pierwsze puszczacie grupę, po drugie prostujecie ciało do pozycji, w której chcecie odjechać, po trzecie stawiacie odważnie rolki na ziemię, najlepiej w pozycji nożyc, gdyż w tej pozycji macie najmniejszą szansę na przekręcenie bądź też niedokręcenie rotacji. Po prostu w tej pozycji nogi zajmują najwięcej miejsca w kierunkach przód-tył. A co za tym idzie, najtrudniej jest się przewrócić. A to, że najtrudniej jest się przewrócić, jest bardzo ważne, gdyż o ile sama rotacja na rolkach jest, myślę, że dużo prostsza niż na takim B M X-ie czy hulajnodze, już nie mówiąc o desce, to lądowanie wcale nie należy do najłatwiejszych rzeczy, a jest wręcz chyba najtrudniejszą częścią każdego salta na rolkach. Po postawieniu nóg musicie lekko pochylić się do przodu, ale pamiętajcie lekko, gdyż jeżeli pochylicie się za mocno, to później będziecie tego żałować. Pamiętajcie też, że to lekko jest pojęciem względnym i w zależności od kątu nachylenia rampy bywa ono różne. Dlatego też mogę wam dać takiego mojego tipa z własnych doświadczeń, że zawsze kiedy robię jakiegoś front flipa po czasie, bądź też w nowym miejscu, to za pierwszym razem tego przechylenia nie robię i staram się po prostu zrobić tak, żeby te nogi wylądowały, ale potem, żeby móc spaść sobie swobodnie na cztery litery.
Pozdro!
Gdyż to naprawdę nie boli. Naprawdę. Niedokręcenie rotacji w przypadku front flipa w ogóle nie boli. A uwierzcie mi, że przekręcenie boli i to bardzo. Dlatego lepiej też jeden raz poświęcić te cztery litery, by nie poświęcić zębów. No chyba że macie już front flipa ogarniętego do tego stopnia, że nie musicie tego robić. Wtedy szacun dla was. Oczywiście, żeby nie było, wszystko to, co teraz mówię, tyczy się drewna i rezi, żeby komuś nie przyszło do głowy próbować skakać na dupę na betonie.
Jeżeli chodzi o odpuszczenie nóg, to też musicie robić to na czuja. Po prostu kiedy czujecie, że już jesteście blisko wykonania rotacji, to musicie puścić te nogi i wylądować. Jest to kolejna rzecz, która jest bardzo trudna w salcie w przód, gdyż na przykład przy salcie w tył możecie zobaczyć wasze lądowanie przed wylądowaniem. A w salcie w przód tego nie ma, gdyż po prostu przed wylądowaniem patrzycie się do góry, a nie do dołu. Po prostu przez to, że łatwiej jest zacząć, ciężej jest wylądować. No i po wylądowaniu, kiedy czujecie już, że stoicie mocno na nogach, po prostu zjeżdżacie do samego końca rampy i staracie się nie wywalić. Także od początku najazd, wybicie i ruch rąk, złapanie grupy, lądowanie. No i macie to, umiecie już front flipa, czyli efektowny i łatwy do przełamania się trik na rolkach. Jeżeli chodzi o samą technikę wykonania, to jest on trudniejszy od salt, które będę omawiał w dwóch następnych poradnikach. Jednakże ogólnie wszystkie salta na rolkach są bardzo łatwe, także fronta też na pewno ogarniecie. Ja front flipa wylądowałem, kiedy ledwo co robiłem flatową rurkę na frontside, także jak widać można. Oczywiście salto w przód ma też wiele swoich ciekawych zastosowań. Nie trzeba się wcale ograniczać tylko do resi boxa. Można też je robić chociażby tyłem i na resi quarterze. Dzięki Wam za oglądanie całego materiału. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Zostawcie też suba wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No i co, wbijajcie na mojego Instagrama, ziemniak podłoga roller, no i widzimy się w następnym materiale. Siema!